Tak, kochani, wygląda weekend. Wczoraj ja jeszcze pieliłam, pokażę wam, tutaj ładnie wypieliłam, zrobiłam, poucinałam drzewka też. A dzisiaj z rana zaczynamy znowu to samo, tak wygląda nasz weekend. Muszę dosypać kory, bo zobaczcie, wszystko to troszeczkę poprawiłam. Tutaj tak samo, zobaczcie, poucinałam drzewka. O, tutaj, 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 tutaj. Na Florydzie jest tak, że przychodzi taka pleśń szybko, wszystko pleśnieje, wszystko purch, purchnieje, no, puchnie od wilgoci i nawet te nasze płytki zaszły takim ciemnym kolorem.
Są wilgoć.
Ale i tak on bardzo ładnie to oczyścił, bo jest różnica, prawda, mamo?
Tak, jest pięknie teraz.
No, mama was też wita, witam was ja.
Tak, witam wszystkich. Tak.
My dzisiaj robimy projekt, jak chcecie, zapraszam was do obserwacji to, co wymyślimy. Zrobimy nowy domek dla kurek. Ja jestem koordynatorem, mój mąż będzie wykonawcą. <laughs>
Wykonawcą. <laughs> A ja będę pomocnikiem. <laughs>
O, proszę bardzo. Jedziemy po siatkę, jednak znaleźliśmy w sklepie, w Tractor Supply, że jest jakaś fajna siatka. Gotowa. No i zobaczymy, może będzie ładna.
Klatka.
No właśnie, klatka. Brzydkie to.
Aha.
No ale...
Brzydkie to jak Dyzio.
No brzydkie, brzydkie.
Dyzio też był brzydki.
<laughs> Był brzydki Dyzio.
I umarł na brzydotę, no, podobno.
<laughs> Znacie takiego kogoś jak Dyzio? No wszystko ma, słuchajcie, co potrzeba i to jest dosyć silne.
No i tak trzeba będzie kamieniami obkładać, nie?
Tak?
To, no.
A nie można tego podkopać, zakopać? Właśnie?
No to ci zgnije, przerdzewieje. Moment, w ciągu roku już będzie, już, już będzie gniło.
Hmm? O, patrz, a tu jest takie coś. Chicken house. Tylko by miały mało tego miejsca. No i taki dach jest mocny, solidny. Patrz, może lepszy ten.
Czy on jest solidny, to takie delikatne.
A patrz, na trzy kury. No i zobacz też okno i będą zaglądać tutaj te wszystkie zwierzęta, rozumiesz?
Nie no.
A.
Dobranoc.
<laughs> No tu będą zaglądać, będą wchodzić na dach. A tutaj mają drzwiczki, będą podglądać je. Bo tu już nie można. Tutaj można wejść. Hmm. A i tutaj też można im zamknąć to.
Delikatne.
Delikatne, no nie?
No.
Wyrwie to? I takie są tutaj klimaty, że zwierzęta są groźne na Florydzie i trzeba wziąć pod uwagę wiele czynników. Do szkoły jedziemy.
Jakieś wrażenie ze szkoły?
Cztery dni. I cztery wolne.
No tak, na to czekasz.
<laughs> No dobra.
O!
Siemanko.
Siemanko. Kochani, czy ubralibyście się tak w Polsce? Ja w Polsce chyba raczej bym tak nie wyszła na dwór. Może bym tam z rana przemknęła, ale bardziej bym się krępowałam. Jestem w RaceTrac. No poranek jest ciężki, kochani, szczególnie jak się wstaje, jak jest jeszcze ciemno, bez kawy, bez niczego, także dzisiaj jadę na terapię. Oliwka, jak widzieliście, w szkole też zmęczona, zaspana. Tak, witamy. Pierwszy dzień tygodnia, poniedziałek. Po ile mamy benzynę? Zerknijcie, dwa dwadzieścia osiem. Regular. Mój bak zawiera gdzieś około osiemnastu galonów, siedemnaście, osiemnaście. O, prawie siedemnaście. Czyli szesnaście i pół. I zapłacę trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt. Kolejna kawa.
Dzisiaj z rana rzucili drugą kawę.
Andrzej nie pracuje dzisiaj, mama dzisiaj nie pracuje, Krystian dzisiaj nie, nie pracuje, Ola nie pracuje. Także taki poniedziałek.
Powiem wam tak, przeliczyłem pieniądze, doszedłem do wniosku, że jest za dużo.
Mm.
Dzisiaj nie poszedłem do pracy, wziąłem dzień wolny i zajmę się hobby mojej żony.
O, o,
No, miło.
Czyli
o, aha.
nie to, co chciałbym robić, <laughs> ale to, co muszę robić.
<laughs> Nie musisz.
<laughs>
Nie musisz, ale jesteś pomocnym mężem. <laughs>
Będzie więcej tego rozbierania niż tego składania.
A głaszczysz się czasami?
No nie, nie ma ciebie, to nie głaszczemy ich.
Cześć.
Znaczy czasami je głaszczę, ale to rzadko bywa.
Tak jak zebra jest. No ładnie będzie. Ale będą miały mniej miejsca, co?
Chyba... No mniej miejsca, no ale my będziemy mieć lepiej. I ty!
No.
Nie będziesz miała takiego widoku.
Ja bym chyba to posunął od tamtej strony tutaj, żeby one tu były bezpieczniejsze.
No tak ładnie zza okna. Ale nie będzie tak dużo.
Nie, teraz już będziesz miała lepiej za oknem.
Mhm. No ładnie, Boże, jak gorąco.
No to cegły trzeba obkładać.
No, dzisiaj gorąco.
Tak wygląda na koniec dnia, tak.
Na koniec dnia projekt pod tytułem
No teraz ładnie wygląda, bo to, co mama tam zlepiłaś, to było takie...
No ja wiem, ale kurki miały szczęście. Kurki miały dobre życie.
Chodź, Juniorek, umyjemy cię.
A teraz my mamy ładnie.
projekt pod tytułem Pterodaktyl. Tutaj proszę bardzo, jest prawie, prawie zakończony. Tu jeszcze rozważymy parę opcji, ale to na jesieni gdzieś.
<laughs> Teraz trzeba to wszystko porozdzielać, plastiki z drewnem, z siatką. Ten kawałek został dla mnie. Moja mama tutaj podlewa kwiaty. Może im tam coś na górę położę, tak żeby miały cień, bo tamten domek był fajny, właśnie to był chłodek, przyjemnie im było. Ten dach był brzydki, ale sprawdzał się. Zobaczcie, jak fajnie. To jest w ogóle siatka dla psa. Tada! <laughs> Kupiliśmy ją, bo była dość tania. Ta dla kur była droższa, więc stwierdziliśmy, że okej. Nie był, nie miała dachu, więc zrobiliśmy sami dach. Domek jest do rozbiórki koniecznie, albo do kupienia nowy, albo do zrobienia, bo po prostu się kruszy. O, zobaczcie u Oliwki jakie... O, i komary już zaczynają gryźć. Zobaczcie, jakie światło u Oliwii w pokoju. Ona tutaj sobie dyskotekę robi. Dalej rozmawiam o szczepieniach. Nie rozmawiam o szczepieniach, żeby ludziom mówić, żeby się nie szczepili, tylko mówię, co my robimy, bo ten film, ten vlog, ten kanał jest o tym, co my robimy, jak my żyjemy. Praktycznie przypadkowo dowiedziałam się o tej formie, którą mogę wypełnić, bo nikt mi tego nie powiedział, media o tym nie mówią. Nie słyszałam tego od nikogo innego, jak od Polaków. I kochani, i dlatego mówię też Polakom, którzy mieszkają tutaj w Ameryce, że mogą z takiej opcji korzystać, dlatego że to jest legalne, nie musicie się niczego bać, możecie z tego korzystać. Jeśli chodzi o nieszczepienie dzieci, możecie wypełniać to. Na tym moim drugim kanale Poczuć Flow, na najnowszym filmie, dowiecie się mniej więcej, jak ta forma wygląda, co, o czym mówi i jest to bardzo prosta forma i jaka to jest forma dokładnie. Nie widać tak bardzo pięknego zachodu słońca, kawałeczek malutki, ale wam pokażę. Tu już słyszę jakieś, jakieś potworki. O, już jest gorąco. Upalnie?
Fajnie.
Już wiosna dawno minęła.
Co w Polsce jest?
<laughs> Niezauważona. Podkradają. Czasami po prostu on wypuści, nie uda mu się, złapie, przyciśnie. O, tam zobaczcie, jest taki ponton i to można wypożyczyć.
Też mieliśmy to wypożyczyć.
E, fajne, takie na dziesięć osób, pięćdziesiąt dolarów za osobę, coś takiego. Zawsze tutaj jest taka pozytywna energia.
Jak wrócę do kraju, jak Będzie tego miejsca brakowało.
No. Co to jest takiego w tym miejscu, że jest tak przyjemne i tak pozytywne? Czujesz się, jakbyś był na jakimś y, deptaku praktycznie, no bo tu jest deptak, jest kontakt z ludźmi, możesz sobie patrzeć na ludzi, są różni ludzie, fajni, różne style, różne narodowości, no i to jest przyjemne, bo to jest takie nasze polskie, my lubimy, no nie?
Tak. No, no.
Na ulicy chodzić, że jest ruch, że coś się dzieje, ktoś coś gdzieś tam idzie, żyje, no.
I ta plaża po prostu żyje. Nie chciałam.
Tak jak e, ruiny zamku. <laughs> Troszkę historii. Stary mo- stare molo. To jest historia amerykańska. <laughs> Tutaj nie ma zabytków, więc to tak fajnie wygląda. Zabytkowo.
No, niektórych.
No są, no wiadomo, stuletnie jakieś.
No.
Oczywiście, ale nie aż takie piękne zabytki jak w Europie. Zobaczcie, jaki zagorzały wędkarz. To jest niesamowite. Widzisz, mama, jak wszedł do wody, dosłownie pod pas i, na, i łowi ryby. To jest poświęcenie. O, i możemy tam przejść, widzisz? I tam jest fajnie. Kury florydzkie.
Ładnie, nie? Komi.
No fajnie. Zobaczcie, widoczek, Sarasota w tle. Troszkę się boją, ale nie aż tak bardzo.
I tak, tak, zobacz, ja sobie stoją.
Tak jak nasze kury. No.
When they love you too much, no, it's fame, fake, or even hate. Don't be scared if the way paralyzes you stayed at the gate.
A tutaj już się zaczynają, zobaczcie, domy na plaży.
No, it's a lot to take in. It's designed to know when, don't wait.
Ale cudownie.
No. I tam jest, słuchajcie, już niedostępne, ale jest piękny domek na plaży.
Don't be scared when the way paralyzes you stayed at the gate.
I tam dalej tak samo są domy po kolei. I tam jest zaraz most na Lido Beach. To jest to miejsce, gdzie jest Ringling Museum, co byliśmy. Zawsze mnie te ptaki zachwycają, pelikany. Ale mają dużo pracy.
Rigid lions.
<laughs> Pan powiedział, witam ciebie, kowboju.
A co? <laughs> A jednak zauważył.
<laughs> A jednak, a jednak, a jednak mówię tak, ja, słuchajcie, już miałam taką, taki moment, że ojejku, mama, zobacz, mam tylko kapelusz na farmę.
I balkonik.
Nie mam innego, nie pasuje. A mama mówi do mnie, ale przecież ty się nie przejmujesz.
<laughs> No tak.
A ja, no tak, rzeczywiście.
I ubrałaś i pan.
<laughs> I ubrałam i jednak, wiesz, ja mówię, tutaj mama naprawdę trzeba się wyróżnić, żeby ktoś na ciebie zwrócił uwagę.
I fajnie.
No ale widocznie ten kowbojski kapelusz się wyróżnia na tej plaży, <laughs> że zwrócił.
No tak, fajnie.
<laughs> Całkiem mama dobrze się w tym czuje, kapeluszu.
Cudownie, głowa nie boli, zasłania od słońca, a po prostu.
<laughs> No. I jeszcze mama przyjmuje te uśmiechy, słuchajcie, które Mijają.
<laughs> Tak. Komplementują mnie ludzie tym kowbojskim, patrzą na ten kowbojski kapelusz i się śmieją, a mi jest miło, macham.
<laughs> I się śmieją. <laughs> Pozytywnie. No, ale ja widzę, że mama się ładnie prezentuje, także może jeszcze pojedziemy do tego sklepu z...
<laughs> I kupię sobie do Polski.
<laughs> i będzie chodziła nad Morzem Polskim. <laughs> Zobaczymy, czy ludzie się będą też uśmiechać.
O, na pewno.
Może też. <laughs> Policja, nagrywamy policję. <laughs> I mają jeszcze kamizelki.
Kuloodporny.
Tak. Są rzeczy w Ameryce, że mi się nie podobają. To nie jest tak, że ja jestem taka zakochana w Ameryce na sto procent i, i ją kocham, do po prostu oddam za nią życie, bo ani za Polskę, ani za Amerykę nie oddam życia i nie chciałabym, żeby moi, moje dzieci oddawały życie za jakiekolwiek państwo, bo to jest tylko polityka.
To są plusy i
Co lubię tutaj, że, że jak przychodzisz do kogoś i mówisz komuś tak, wiesz co? Nie szczepię się. Wiesz co? Lubię palić papierosy.
no tak.
Tak jak mama. Lubię, nie wiem.
Chociaż wiem, że niedobre.
Tak, ale robisz to, hej, no palisz, masz.
No, ograniczam, ale robię.
Masz wnuki, masz e, dzieci, palisz. Wiecie, jak oni podchodzą do tego? A, okej. Szacunek, okej, to jest twoje życie.
Tak.
To jesteś ty. Wierzę w Buddę.
Jest ta wolność osobista taka.
Wierzę w Boga. Jestem lesbijką.
<laughs>
A, okej. Ludzie, wiadomo, komunikują się między sobą, mówią sobie rzeczy właśnie takie, jak ja mówię wam na YouTubie, czy, yy, bo tutaj też je opowiadam i też rozmawiam z ludźmi na różne tematy i dzielimy się tymi doświadczeniami ze znajomymi.
Ze znajomymi, tak.
Ja mam dużo znajomych lekarzy, psychologów teraz poznałam, więc yy, słuchajcie, czasami rozmawiamy i pytamy się, no akurat jakiś temat jest podobny i, i z jednymi się zgadzam, a z jednymi nie.
Tak.
Jedni są za szczepieniami, drudzy nie, to są lekarze też. No i słuchajcie, co jest fajne, że zostaniesz tylko wysłuchany i tej opinii nie ma takiej, że, że kurczę, co on robi, o Jezu, jak on może to robić. Tego nie ma. Jest po prostu tak, że czasami te twoje takie moralne, etyczne podejście może nie pasować komuś i, i na przykład wtedy się...
I wcale, ale ty tego nie potępiasz.
Tak, jeśli nie pasuje komuś coś w twojej moralności, to on się z tobą nie będzie po prostu kolegował. Koniec, ale nie dlatego, że cię tępi, tylko po prostu uważa, aha, ta osoba na przykład y, ma jakieś tam, podchodzi do życia, że trzeba mieć w życiu rytuały jakieś dziwne, tak?
Zupełnie inaczej myśli.
Okej, to nie moje klimaty, to nie moje, sorry, ja, ja nie biorę w tym udziału i po prostu się odwraca, idzie, no oczywiście jak widzi jakieś tam niebezpieczeństwo, zagrożenie życia y, drugiej osoby, no to reaguje, ale jeśli nie ma nic w tym złego, to mówi, dobra, on sobie to robi, to nie moje, dzięki, idzie dalej, tak?
Dobra.
To jest fajne, to jest tolerancja, to mi się bardzo podoba w Ameryce, to lubię. Nie podoba mi się policja w szkole, bardzo.
Nie lubię, bardzo mnie to drażni, jak policjant taki uzbrojony z pistoletem stoi. Ostatnio widziałam, no jest to takie przykre, że ta młodzież idzie, a tu policjant. No jest to oczywiście niby dla bezpieczeństwa, ale kurczę, coś jest nie tak.
No bo, bo dzieją się różne rzeczy.
No tak, są plusy, są minusy, tak jak wszędzie. Ostatnio pan napisał w komentarzu, co mi się bardzo spodobało pod ostatnim filmem o tym, że w Irlandii szczepionki są nieobowiązkowe i pan mówi, że ma zdrowe dzieci i zaciekawiłam się tematem. Będę szukała informacji na temat statystyk, jak to wygląda z zachorowaniem na przykład. Czy tam ludzie chorują? Niekoniecznie. Tam są ludzie zdrowi tak samo, a zobaczcie, się nie szczepią. Że trzeba myśleć. Myśleć, używać głowy i w...
Wszędzie świadomość trzeba mieć, po to mamy rozum.
<laughs> tak. I słuchajcie, wcale nie trzeba jakichś wielkich naukowych badań do tego, bo samemu można sprawdzać różne rzeczy. Właśnie dojść do statystyk, zobaczyć, czy są takie kraje, w których się ludzie nie szczepią i czy umierają, czy w tych klinikach szczepią, czy nie. No przecież to jest dostępne, można sprawdzać, można się dowiadywać. Po prostu.
Człowiek myślący, świadomy musi badać, musi szukać prawdy.
No, w, tej, w dzisiejszych czasach, gdzie dużo rzeczy jest zakłamane, gdzie media sprzedają, mówią nam to, co chcą, mówią nam pewne rzeczy, jakieś tam cząstkowe rzeczy.
Tak. Manipulacja.
No sorry, no musimy, jeśli chcemy się czegoś dowiedzieć, musimy badać, sprawdzać, pytać się i tyle. Dobra. Ach.
<laughs> Ale się nagadała.
Rozgadałam się. Ach.
No, ale uważam, że bardzo mądrze.
<laughs> Po, ko- po kowbojsku, słuchajcie.
<laughs> No tak, ostro i po kowbojsku.
<laughs> Tak.
No.
Okej, pozdrawiam kochani.
Ja również.
Pamiętajcie, nie jestem przeciwko wam, przeciwko nikomu. Jestem za tym, jeśli robisz coś, to ja jestem jak najbardziej e, nieprzeciwna tobie. Rób to, jeśli podążasz za swoim sercem, podążasz za tym, że to jest dobre, rób to i pozwól też innej osobie to robić. Tak samo podejść do drugiej osoby. I wtedy jest cudowny świat.
Cudownie, Elisko, podoba mi się to, <laughs> tak.
<laughs> Prawda?
I właśnie piękniejszy był to świat.
<laughs> Dokładnie. Także pozdrawiamy razem z mamą ze słonecznej plaży.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through this debate. Start up, come on, start a riot. When they love you too much, no, it's fame, fake, or even hate. Don't be scared if the weight paralyzes your state at the gate.